Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Dzień dobry, Ewa Seńków, witam i zapraszam na informacje sportowe. Piłkarki ręczne K G H M Metraco Zagłębia Lubin przerwały passę meczów bez zwycięstwa. W zaległym meczu siedemnastej kolejki P G N I G Superligi Kobiet miedziowe ograły na wyjeździe Start Elbląg trzydzieści jeden do osiemnastu. Szermierze Olimpu Lubin przygotowują się do pierwszych w tym roku zawodów. Podopieczni Olega Bugajenki w najbliższy weekend wystąpią na matach w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Lubinianie do tej pory wzięli udział w turnieju wewnętrznym, w którym rywalizowali z zawodnikami z Wrocławia. Tym razem szermierzy Olimpu czeka dużo trudniejsze zadanie, które będzie także przetarciem przed kolejnymi ważnymi zawodami.
Kalwaria Zebrzydowska, to jest turniej ogólnopolski i przede wszystkim to jest przetarcie przed zawodami raczej najważniejszymi w marcu dla tej grupy starszej. To jest, to, to jest turniej w Wratisławie, to jest turniej, to jest Mistrzostwa Świata praktycznie rzecz biorąc dla klubów.
Turniej we Wrocławiu będzie dla Lubinian jednym z ważniejszych turniejów w sezonie. Podopieczni Olega Bugajenki będą mieli szansę zmierzyć się z zawodnikami z całego świata.
Tam gdzie przyjeżdżają z różnych, przeróżnych stron i, i Egipt, i, Ara, i, i z i egzotycznych krajów, i, i oczywiście cała Europa, Stany Zjednoczone, także bardzo fajny, ciekawy turniej, gdzie chcemy się pokazać.
W marcu Lubinianie wezmą także udział w Olimpiadzie Młodzieży.
Nowy trener reprezentacji Polski U dwadzieścia i U dwadzieścia jeden Marcin Dorna dokonał pierwszej selekcji zawodników. Wśród młodych piłkarzy powołanych na zgrupowanie w Grodzisku Wielkopolskim znalazł się stoper Miedzi Legnica Mateusz Bany. Po feriach zimowych treningi wznowili zawodnicy klubu koreańskiej sztuki walki w Lubinie. W hali pierwszego liceum ogólnokształcącego trenują taekwondocy w różnym wieku.
Pod okiem trenerów ćwiczą zarówno zawodnicy starsi, którzy zdobywają medale na arenach krajowych i międzynarodowych, jak i młodsi, stawiający pierwsze kroki w taekwondo.
Bardzo fajnie jest. Trener jest miły i mamy przyjemne ćwiczenia dość. Często robimy dużo różnych nowych układów.
Y, nie wiem, na przykład pan nas uczy teraz dosan, a wcześniej robiliśmy tangun. No i są coraz trudniejsze. Niedawno mieliśmy egzamin, zawody mieliśmy i nie wiem co jeszcze.
A powiedz, dlaczego akurat e, taekwondo, nie inna dyscyplina sportu, co cię przekonało?
No nie wiem, jakoś tak zobaczyłam, mm, byłam na zajęciach w M D K u, zobaczyłam, że taka dziewczynka jest strasznie rozciągnięta. To jej mama powiedziała, że ona chodzi na taekwondo i jakoś wtedy się zapisałam.
Zajęcia klubu koreańskiej sztuki walki odbywają się dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i środy.
Już jutro rozgrywki wznowi piłkarska T-Mobile Ekstraklasa. Rundę wiosenną rozpocznie spotkanie w Lubinie, gdzie K G H M Zagłębie podejmować będzie Pogoń Szczecin. Początek meczu o godzinie osiemnastej. Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.